Cześć wszystkim, wczoraj omówiliśmy na szybko zdolności nadchodzącego nowego bohatera, czyli Lilli. Wczoraj jednak nie znaliśmy odpowiedzi na bardzo istotne pytania, takie jak przeliczniki, bazowe obrażenia, czy choćby zasięg dokładny umiejętności. W nocy Lillia wyszła już na P B E, więc możemy dokładnie sprawdzić, czy ten bohater rzeczywiście będzie tak O P, jak wszyscy myślą. Zapraszam. Na wstępie myślę, możemy powiedzieć kilka słów, na jakiej roli będzie grana. Myślę, że przede wszystkim będzie grana na dżungli oraz top lane'ie. Wcześniej wydawało mi się, że może też zahaczę o supporta, jako że jest to głównie moja <laughs> linia i chciałbym, żeby tam była grywalna, ale jednak nie oszukujmy się, nie będzie. Jest to bohater walczący w zwarciu, dosyć kruchy bazowo i mimo że rzeczywiście będzie się prawdopodobnie budowało pod tanka w jakimś stopniu, na suporcie raczej miejsca mieć nie będzie, ponieważ nie ma żadnego poważnego C C K przed levelem szóstym. Mając to już za nami, zaczynamy ze zdolnościami Lilli i oczywiście pierwszy jest pasyw. Pasyw, który obawiałem się, że będzie bardzo mocno broken i rzeczywiście tak jest. Każde, każda zdolność, którą Lillia zada obrażenia przeciwnemu bohaterowi, nakłada na niego dotkę w wysokości pięciu procent maksymalnego H P w ciągu trzech sekund. Jest to cała masa obrażeń skapowana przeciwko monsterom, więc chociaż tyle w dżungli będzie nie, nie będzie miała aż tak mocnego cleara w late game'ie. I pierwszą poważną zdolnością jest Q, które o ile ma standardowe przeliczniki, jeżeli chodzi o obrażenia zarówno zewnętrznego koła, jak i wewnętrznego, standardowe po prostu mam na myśli tutaj właściwie takie same, bo obydwie, e, obydwie wartości są dokładnie identyczne, jedno po prostu zadaje magiczne obrażenia, a zewnętrzny, e, zewnętrzne koło zadaje obrażenia prawdziwe. O tyle bardzo ciekawe skalowanie tutaj jest pod względem movement speeda, ponieważ ten bonus jest aktywowany przy uderzeniu przez każdą umiejętność Lilli, nie tylko Q, a tak właśnie wydawało mi się, że to będzie działać. Za każde sto A P zyskujemy dodatkowy procent tego movement speeda i ten movement speed, moi drodzy, stakuje się do pięciu razy. Ponieważ jest to umiejętność, którą będziemy levelować jako pierwszą, jedenaście procent movement speeda, nie wliczając żadnego bonusowego A P razy pięć, to jest pięćdziesiąt pięć procent movement speeda, który mamy właściwie non-stop podczas teamfightu. Dokładając do tego jakąś runę typu, typu Phase Rush, prawdopodobnie będzie to jeden z najszybszych bohaterów w Lidze Legend. Odnośnie wyboru run jeszcze troszeczkę powiemy więcej na koniec, e, filmu. Drugą umiejętność, jaką mamy do omówienia, to jest W. W, które jest po prostu delikatnego rodzaju dashem, który nie przechodzi przez ściany i na koniec tego dasha zadajemy obrażenia w obszarze.
Nasi przeciwnicy, którzy byli w samym centrum tejże, tegoże wybuchu, zyskują, dostają większe obrażenia. Jest to rzeczywiście po prostu zdolność ofensywna, nic tutaj więcej nie ma, do niej nie można ją uciec jakoś fajniej, no bo nie umówmy się, ten, ten dash to ciężko nazwać to tak naprawdę dashem, ja bym to po prostu nazwał animacją, w której jesteśmy zablokowani od jakichkolwiek innych akcji. Same obrażenia za to są kosmiczne, ponieważ o ile podstawowe te obrażenia zewnętrzne są w wysokości tam jakiejś bazowej wartości i dodatkowo trzydzieści procent naszego A P, o tyle druga część ma trzykrotne obrażenia, tak? Czyli bazowo to jest siedemdziesiąt obrażeń na W, a te wewnętrzne jest dwieście dziesięć i do tego dziewięćdziesiąt procent naszego A P. To są kosmiczne wartości i moi drodzy, jeżeli trafimy w late game'ie tą umiejętnością w samym centrum kogoś, to po prostu to będzie one shot, bo to dochodzi do takich wartości. A D carry w dwa K dwadzieścia będą mieli naprawdę nie lada, nie lada zabawę. Okej, E. E, które nie było pewne, czy jest globalne, ale takie było przypuszczenie wielu, w tym moje, i jak najbardziej takie jest. Jest to umiejętność globalna, która oczywiście rozbija się o ściany, natomiast jeżeli ma miejsce, aby lecieć z jednego punktu, to póki nie natrafi na żadną przeszkodę gracza, miniona, to do tej pory będzie lecieć. Co ważne, e, animacja początkowa wygląda tak, że ona rzuca, że Lillia rzuca to swoje E, to swoje nasionko i ono dopiero po chwili upada na ziemię i wtedy zaczyna się toczyć. Co to nam daje? Finalnie możemy przerzucić to nasionko nad ścianą i dopiero wtedy już będzie lecieć. E, daje to kilka innych możliwości rzucenia nad turetem. Już z samego, już samego, yy, tak naprawdę z samej fontanny można rzucić nasionko na na przykład mid lane'a, czy top lane'a, czy bot lane'a, tak aby trafić kogoś, kto będzie na samym środku tej linii. To będzie po prostu taki dodatkowy arrow Ashki, który będzie prawdopodobnie rzucany za każdym razem, jak tylko Lillia znajdzie się w bazie, no bo właściwie czemu nie, prawda? Sam slow z tego E nie jest za duży, jest to od dwudziestu pięciu procent do czterdziestu pięciu procent na trzy sekundy. Obrażenia też nie są jakieś niewiarygodne, to jest od siedemdziesięciu do stu pięćdziesięciu z dodatkowym czterdziestoprocentowym A P ratio. Dobrze, przejdźmy do Erki, która jest tutaj kluczem programu, tak na dobrą sprawę. sto trzydzieści sekund cooldownu na ulcie, to jest bardzo dużo, natomiast będziemy mogli to w jakiś sposób zbić, tak, na przykład Ultimate Hunterem. Zobaczymy, czy to będzie grywane na tak potężnej zdolności. Wydaje mi się, że ma być potencjał grany. Jednakże przejdźmy do konkretów, czyli tak, po półtorej sekundy, po półtorej sekundy od wykastowania Erki na celach oznaczonych naszym Dream Dustem, czyli pasywem, jeżeli pamiętacie, Dostają te osoby sleepa. Sleepa na dwie sekundy i jest to no, bardzo długi cecek, nie oszukujmy się, szczególnie że na początku są slowowani i dopiero potem zapadają w ten sen. Po wybudzeniu zysku dostają e, dodatkowe sto obrażeń i tutaj jest przelicznik w wysokości trzydzieści procent A P, od stu do dwustu w zależności od poziomu umiejętności. E, umiejętność kolejna, która jest całkowicie broken, jeżeli to siądzie mocniej. Jak widzicie na ekranie, walnięcie we w kilka celów z Q, W, czy właściwie jakiejkolwiek zdolności i sfollow-upowanie tego z R-ką daje nam naprawdę niesamowitą kontrolę tłumu, której no, nie ma właściwie chyba w grze kogokolwiek, kto może tak ładnie scecekować tyle osób naraz. Amumu jest na przykład o, o, jakby ograniczony tylko wokół niego. Lillia może kogoś trafić na odległość z tego swojego ziarenka, trafić kogoś W, potem wyfleszować się w kilka osób, walnąć Q i nagle cała drużyna śpi po przyci-, przyciśnięciu właściwie jednego klawisza. To wtedy już wszystko zależy od naszej drużyny, jak na to zareagują. Natomiast w teorii oczywiście teraz pojawiają się na YouTubie, na, na streamach i innych mediach społecznościowych jakieś one-shotowanie Lillią i czy ona będzie grana pod full A P, bo tak właśnie grają ci content creatorzy i moim osobistym zdaniem może dla fanu tak, ale w finalnym rozrachunku raczej nie, ponieważ jest to bohater, który będzie bardzo mocno nastawiony na to, aby jak najdłużej przeżyć, aby jak najwięcej obrażeń zadać ze swojego pasywa. Bazowe obrażenia tej, bo- tej bohaterki są bardzo niskie i e, wydaje mi się, że właśnie będzie bardzo mocno polegać na tym, aby zadawać obrażenia z pasywa. Tak jak mówię, w early game ta postać będzie bardzo podatna na agresję z przeciwnych dżunglerów, jeżeli będzie grać w dżungli. W, na top lane też będzie abuzowana właściwie przez każdego bruisera, dlatego właśnie wydaje mi się, że będzie grywana raczej pod tanka w kierunku Roa, może coś w stylu a la stary Singed, gdzie to było grane pod właśnie Roa w połączeniu z Rylajką. Sam jestem ciekawy, jakie wy macie pomysły odnośnie buildów. Tak jak mówię, mi się wydaje, że to będzie grywane pod off-tanka, pod A P z jakąś tą maską, Abyssal Mask, tak, do tego dołożony. Może Roa, jakieś takie mocne obrażenia w kierunku H P, A P oraz defensywnych statystyk. Jeżeli chodzi o runy, tak jak wspomniałem na początku, najbardziej teraz tak najsensowniejszy wydaje mi się Phase Rush. To jest postać, która ma miliard movement speeda i dołożenie do tego jeszcze więcej movement speeda oraz odporność na wszelakie slowy w grze jest bardzo, bardzo ciekawym pomysłem. Alternatywnie, co jeszcze możemy wziąć? Oczywiście, tak jak mówię, na, na jakichś tam YouTubach zagranicznych pojawiają się montaże już, gdzie, gdzie Lillia grana pod Electrocuta one-shotuje właściwie każdego. No jasne, to Nie ma sensu w, reali- w realnej grze, w solo queue to nie ma sensu, więc się nie łudźcie, że to będzie raczej tak grane. Wątpię, że to będzie grane Electrocute. Jeżeli ofensywne runy, to mi się wydaje, że będzie grywany e, Conqueror, o dziwo. Jest to postać odległościowa, bardzo mały ma zasięg bazowy, ale jest to postać odległościowa. Conqueror wydaje mi się bardzo sensownym wyborem ze względu na to, że mamy właśnie już bardzo dużo, że nasz kit działa na takiej zasadzie, że mamy kajtować, skakać wokół naszego przeciwnika i jak najdłużej i, i celować, żeby ta walka trwała jak najdłużej, aby ten pasyw go powolutku zjadał z dodatkowymi obrażeniami fizycznymi, e, przepraszam, magicznymi, jak i właśnie true damage'em. Dołożenie do tego dodatkowego A P i leczenia myślę, że ma, daje szansę jeszcze więcej wycisnąć z tej łani. Tak naprawdę ciężko stwierdzić, jakie inne runy, ewentualnie Predator może, jeżeli będzie grana z dżungli. Żadne inne, żadny inny keystone z żółtego drzewka czy czerwonego tak naprawdę nie ma dużego sensu na tej postaci. Dajcie znać, co wy sądzicie. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli podobał wam się film, dajcie subskrypcję, łapkę w górę. Powodzenia w solo queue i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!